Zostaw lajka, suba i się uśmiechnij.
Nie zachowałem się w porządku. Natomiast zanim mnie ocenicie, posłuchajcie historii do końca, dlatego że możecie być bardzo kurwa zaskoczeni ci, którzy tego nie słyszeli. Jest to najmocniejsza rzecz, która przydarzyła mi się na aplikacji randkowej, jaką jest Tinder. Sytuacja miała miejsce w Lublinie lata temu. Miałem wtedy 20, może 21 lat, wydaje mi się, że w tamtym okresie jeszcze 20. Gdybym miał obstawiać pieniądze, powiedziałbym, że tak, byłem 20-latkiem świeżo upieczonym. I w tamtym okresie założyłem pierwszy raz swoje konto. No i spotkałem jedną z dziewczyn. Dostałem parę z dziewczyną, która miała w opisie informację, że nie szuka seksu. Stwierdziłem, okej, spoko, napiszę do niej, w końcu też seksu nie szukam, jestem romantykiem, prawda? Chcę poznać dziewczynę. To tylko napomknę, że to był okres w moim życiu, kiedy siłownia była moją codziennością, no i zdarzyło się parę razy przez przypadek zrobić sobie zastrzyk z testosteronem, więc byłem troszeczkę bardziej pobudzony, powiedzmy. No i jak to typowy ziomek z siłowni, oczywiście na zdjęciu z Tindera miałem zdjęcie bez koszulki, jak się napinam, co by każdy widział, że forma dopisuje. No i dziewczyna w rozmowie prywatnej zakomunikowała mi, że jeżeli przyjdę w dresach, to ona sobie pójdzie. A poza tym znowu podkreśliła, że jeżeli liczę na seks, to mogę zapomnieć o w ogóle spotkaniu, mam spierdalać. Strasznie mi się nie spodobało. A w sumie pokażę wam, jakie zdjęcie miałem, bo w sumie ono jest faktycznie na Instagramie. Tak żeby sobie zwizualizować, jaki byłem zabawny w tamtym okresie. Mniej więcej takie zdjęcie, nie? Na Tinderku miałem. Coś takiego. Inne bo z siłowni, ale coś na wzór tego. No wiecie, no kurwa, 20 lat miałem testosteron, jest siła, jest sylwetka. Myślałem, że skuszę jakąś samicę na to. No i ogólnie ona trafiła, bo faktycznie ja chodziłem ciągle w dresach, ale nie wiem dlaczego jakoś personalnie odebrałem ten przytyk. Uznałem, że to jest przytyk z jej strony, że ona twierdzi, że jak mam fajną sylwetkę, to znaczy, że jestem dresiarzem. A byłem dresiarzem i nadal jestem i się tego nie wstydzę. Ale wtedy jakoś to odebrałem jako obelgę, nie wiem dlaczego i strasznie mnie wkurwiło to, co napisała. Chociaż nadal chyba byłbym delikatnie zirytowany, gdyby dziewczyna mi powiedziała, masz dresów nie zakładać, bo droga dziewczyno, idziemy na spacer i mogę założyć, co mi się żywnie kurwa podoba, więc nie przesadzaj, nie? Odpisałem grzecznie i z pokorą, że oczywiście na seks nie liczę, więc żeby się uspokoiła i w dresach nie będę i możemy pójść się spotkać. O dziwo, nie przyszedłem w dresach, przyszedłem w jeansach i w krótkiej koszulce, wtedy taka właśnie pogoda mniej więcej była, że ten ubiór był odpowiedni. Byłem świeżo po skończonym treningu, wziąłem szybko prysznic, przebrałem się w rzeczy, poszedłem się z nią spotkać. No i ona się spóźniała, ja czekałem na nią około 5 minut, albo ja przyszedłem przed czasem, no nie jest to ważne. I już widzę z daleka dziewczynę, która się zbliża. Wiedziałem, że to ona. Jakby wyglądała taką zdezorientowaną, rozglądała się, już wiedziałem, że to jest ona na pewno. Ona była w sporej odległości ode mnie, więc ciężko było ocenić, jak do końca wygląda. Chociaż tak na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że coś tu kurwa nie gra. Podszedłem bliżej, przyjrzałem się i sobie myślę, o kurwa, zdjęcia strasznie kłamią, wyglądała naprawdę niekorzystnie względem tego, co było widoczne na fotkach. No i poczułem się oszukany, bo tak szczerze, to gdybym zobaczył zdjęcia tej dziewczyny, a później ją, to miałbym wątpliwości, czy oby na pewno jest to ta sama osoba. Naprawdę potrafiła kurwa operować telefonem, niewątpliwie. No i tak na nią spojrzałem, ona się chciała ze mną przywitać w ogóle pocałunkiem w policzek, bo zapomniałem wspomnieć o tym, że takiej zasugerowałem w wiadomościach prywatnych. Nie oceniajcie, miałem 20 lat i testosteron brałem.
I kiedy ona chciała to zrobić, ja zrobiłem krok do tyłu, wyciągnąłem rękę i tak szorstko powiedziałem: Rafał. Pomyślałem sobie, że mam dwie opcje. Albo w tym momencie sobie idę po prostu z powrotem na siłownię, wracam do mieszkania, bo szkoda mi na nią kurwa czasu, dlatego że mnie oszukała z wyglądem, już na samym starcie czuję się oszukany i nie mam chęci kurwa dalej spędzać z nią czasu. Albo ją troluję i sprawię, że zapamięta ten dzień. Nie wiem dlaczego, chociaż w sumie wiem dlaczego, stwierdziłem, że opcja numer 2 będzie zabawniejsza, będzie ciekawsza. No i ciężko mi się o tym opowiada, bo tak z perspektywy wieku trochę czuję cringe. Natomiast z drugiej strony poczekajcie do końca historii, zanim ocenicie, raz jeszcze to podkreślę. No i ona mówiła mi, w jaki sposób mam się ubrać, ale patrząc na nią, to ona sama miała jakąś kurwa pomiętą koszulkę niewyprasowaną jak ja dzisiaj. Na dodatek wyglądała, jakby była za duża i by ją wzięła, kurwa, założyła po starszym bracie. No i ona zaczyna do mnie mówić. W ogóle była strasznie pewna siebie i rozgadana, a ja zakładałem, że będzie inaczej, że raczej będzie nieśmiała po tym, jak zobaczyłem, jak wygląda i to, że mnie szukała. No i tak na nią patrzę i mówię: a czemu mi o tym mówisz? Jesteś tylko kobietą i tak nic w życiu nie osiągniesz. Przypominam, to była gra aktorska. On opowiada: słucham? To co może kobieta w życiu niby robić? Mówię: no nie wiem, no możesz sprzątać, prać, gotować. Ewentualnie z takich mniejszych rzeczy to mogłabyś wybrać, jak się ubierzesz. Chociaż szczerze, patrząc na ciebie, to gdybyś była moją dziewczyną, to ja bym cię ubierał. Ona tak spojrzała i mówi: aha, dobra, to może ja już sobie pójdę? Ja mówię: no nie wiem, no to masz wolną wolę, rób co chcesz, od ciebie zależy. Ona mówi: aha, okej, to dam ci drugą szansę. Ja mówię: wow, dzięki, super, to chodź do Maka, muszę się odlać. Było to na placu litewskim w Lublinie, więc ogólnie McDonald's tam jest na przestrzeni, nie wiem, 50 metrów, więc nie była to daleka trasa. Idziemy w stronę tego McDonalda, no i po drodze idzie taki żulek. On miał na oko, no tak koło 30 lat, taki młody żul. Młody pan żul, generalnie stały bywalec tego miejsca, on często przechodził i żebrał o pieniądze. I podchodzi do mnie i pyta się mnie: sorry, masz jakieś drobne? A ja, chcąc właśnie zgrywać dziwną postać przy niej, tak wziąłem ręce do tyłu, patrzę na niego i mówię, jak dres, nie? Pozwoliłem ci się kurwa do mnie odezwać? No i ten żulik powiedział: przepraszam, schylił głowę i poszedł. Mega mi się go szkoda zrobiło. Serio, w tamtym nawet okresie było mi mega go szkoda, że oberwał rykoszetem. Ale jak patrzyłem na reakcję tej dziewczyny, no kurwa, jakby jej wyraz twarzy, ona była w takim szoku, ciężko to opisać. No i już stoję pod tym McDonaldem, ja tak na nią patrzę i mówię: na co czekasz? No otwórz mi te drzwi. Otworzyła mi drzwi do McDonalda. Ja wiem, jest to ciężko uwierzyć. Otworzyła mi pierdolone drzwi do McDonalda. Poszedłem faktycznie do toalety. Ten McDonald ogólnie jest piętrowy i na górze właśnie była toaleta męska, więc ja poszedłem do góry do toalety, a ona poszła naprzeciwko drzwi wejściowych do kasy kupić sobie McFlurry. Ja schodzę na dół, ona ma McFlurry w ręku i mówi do mnie, że ona chce usiąść, bo chce zjeść. Ja mówię: ja tu nie będę siedział, nie będę w maku siedział. No ale ja chcę zjeść. No to sobie siedź. I zacząłem wychodzić. Ona podbiegła, poszła za mną i tak sobie pomyślałem, dobra kurde, chyba przesadzam, ona długo nie wytrzyma, muszę delikatnie stonować.
No i tak na nią patrzę i mówię, wiesz co, tak szczerze, taka fajna dziewczyna jak ty, to powinna jeść w fajnym miejscu, więc stwierdziłem, że wyjdziemy i usiądziemy sobie koło fontanny, żeby było bardziej uroczo. No i usiedliśmy, bo faktycznie wtedy w niedalekim, znaczy niedawno wybudowali akurat nowe fontanny w tamtym okresie, mniej więcej przebudowali ogólnie Plac Litewski w Lublinie. No i tak siedzimy, ona je to McFlurry, swoją drogą spróbowałem wtedy pierwszy raz w życiu McFlurry w Macu, bo nigdy tego nie jadłem. Ona mi dała spróbować, bo powiedziałem, że nigdy tego nie jadłem i mi nie zasmakowało, bo dla mnie było to zbyt słodkie. Tak, takie wtrącenie. No i siedzimy na ławce i ona znowu zaczyna mi opowiadać, ale tym razem o jakichś swoich planach na przyszłość, o pomysłach na biznes i tak dalej. Ja specjalnie wszystko neguję, mówię, to jest zły pomysł, to ci nie wyjdzie, tu jest rynek zapełniony. Ona tak na mnie patrzy i mówi, wiesz co, ty strasznym chamem i chujem jesteś, wiesz? Ja na nią spojrzałem i mówię, <laughs> serio? Kurde, ale to jesteś bystry, jak ty do tego doszłaś? Dobra, wiesz co, chodź, idziemy, wstajemy. No i wstaliśmy i zaczęliśmy iść w stronę mojej siłowni. Po drodze był przystanek autobusowy miejski. No i tak staję na tym przystanku, mówię do niej, no to co, to jedziesz do domu, nie? No to siema. Ona mnie patrzy i mówi, jaja sobie robisz. Ja mówię, nie, dlaczego? Serio? Ja tu autem przyjechałam, byś mnie chociaż pod auto odprowadził. W taką dygresję wejdę, okazało się wtedy, tego jeszcze nie wiedziałem, ona nie mieszkała stricte w samym Lublinie, a w miejscowości obok Lublina, bardzo blisko. Pytam się jej, gdzie ma to auto i ona mówi, że auto stoi tam przy zamku w Lublinie. Ja akurat w tym kierunku szedłem. I mówię do niej, nie no, przecież ja jestem romantykiem, oczywiście, że cię odprowadzę. No ale mówię, to chodź najpierw na siłownię, bo rzeczy zostawiłem. Swoją drogą ogólnie byłem zdziwiony, bo wydawało mi się, że jak dziewczynie wprost mówi, żeby sobie poszła, to raczej każda pójdzie. No ale ona nie chciała, ona wolała zostać. Whatever, jej wybór. Na siłowni na mnie czekała, ja poszedłem po swoje rzeczy, które zostawiłem w szatni. Wróciłem po dłuższym czasie niestety, bo kolega mnie zaczepił i z nim rozmawiałem. No i tak wychodzę, patrzę na nią i stwierdziłem, że będzie to zabawne. Dzisiaj tak nie uważam, ale patrzę na nią i mówię, o, to ty nadal tu jesteś? Ona taka już siedzi wkurwiona i zmieszana i sobie myślę, kurwa, dobra, przesadzam. Może mnie oszukała, kurwa, ze zdjęciem, może wygląda inaczej, może w rozmowie przez internet też zachowywała się opryskliwie, ale w sumie wydaje mi się, że już wystarczająco dzisiaj rzeczy dziwnych usłyszała, będę dla niej miły. No i zacząłem z nią już normalnie dyskutować. Mówię do niej, wiesz co, nie no, tak serio to cię przepraszam, kolega mnie zagadał, ważna sprawa i tak wyszło, nie? Sorry, możemy iść. No jak już wracaliśmy, to normalnie z nią rozmawiałem. Co prawda ta rozmowa nie była jakaś turbodynamiczna, bo ja nie byłem specjalnie rozmowny, po prostu nie miałem ochoty jakoś wchodzić w konwersację, po prostu nie była to osoba, która by mnie ciekawiła. Poza tym nadal byłem mocno rozczarowany jej osobą na podstawie tego, co widziałem i słyszałem wcześniej. No ale już dochodzimy do jej auta, jesteśmy tak w promieniu, nie wiem, 150 metrów, może 200. No i tak mnie natchnęło, myślę sobie, dobra, jest to ostatnia prosta, żeby mówić głupie rzeczy. I tak na nią patrzę i mówię, połykasz? I w tym momencie myślałem, że ona chce mi zajebać, bo ona tak się przybliżyła do mnie i mówi, odpowiem ci na takie pytania, ale mów ciszej, bo ludzie słuchają. Bo ktoś by nie wiedział, to ogólnie przy Zamku Lubelskim jest sam rynek, jest Stare Miasto i to jest bardzo zaludnione miejsce, to jest najbardziej zaludnione miejsce w Lublinie i faktycznie był wtedy duży ruch i No ja też głośno mówię, ja mam taki donośny głos i faktycznie ja głośno mówię, nie zważam na to, że ludzie są obok. Tak mam. No i zadaję jej głupie pytania, na przykład kiedy się ostatnio puściłaś? I jakieś takie, wiecie, głupie rzeczy, aż mi głupio o tym mówić, tak szczerze teraz. No i ona na wszystko odpowiada, podchodzimy do jej auta, no i ja z tą torbą stoję i ona tak na niej patrzy, mówi, wsiądziesz? I ja z ciekawości mówię, no dobra, na chwilę mogę wsiąść. No i wsiadłem do tego auta. Rozmawiamy dosłownie przez 30 sekund, po czym ona się na mnie patrzy, patrzy mi w oczy, puszcza mi oczko i mówi, znaczy mówi tak, bardzo lubię się dławić, wiesz? I mi oczko puszcza i w tym momencie patrzy mi na rozporek. Byłem mega zaskoczony, bo nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. I odpowiadam jej, ale podobno, bo ja wiecie, ja ogólnie mam dobrą pamięć do rozmów, naprawdę mam zajebistą pamięć do rozmów. I mówię do niej, ej, ale podobno jestem strasznym chamem i chujem. Na co ona mi odpowiada, no tak, ale ja nigdy nie powiedziałem, że mnie to nie podnieca, czy tam mnie to nie kręci. Byłem naprawdę w mega szoku. I kurwa, możecie mówić, że ja tą historię wymyśliłem, ale kurwa, jakim cudem mógłbym wymyśleć tę historię, jak pierwszy raz opowiedziałem ją jakoś 4 lata temu na streamie, potem rok temu na streamie, 2 lata temu na streamie i nadal opowiadam ją kurwa jeden do jednego tak samo. Po prostu tak było. I nawet powiem więcej, znowu ktoś zarzuca, że koloryzuje. Stary, ja pominąłem nawet jeden fragment, który jest najciężej kurwa uwierzyć. Pominąłem jeden fragment, który jest jeszcze mocniejszy niż sama historia. Przytoczę teraz ten fragment, już chuj, powiem. Jak już jestem farmazonem, to okej. Już będę farmazonem, trudno. Ogólnie ja, byliście ciekawi, czy doszło do loda, czy nie. Widzowie, ta dziewczyna mi się nie podobała, nie kręciła mnie. Po co miałbym wchodzić w jakieś zbliżenie z dziewczyną, która mnie nie kręci? To by sensu kurwa nie miało. Więc oczywiście odmówiłem jej tego loda. Tak, odmówiłem. Nie każdy mężczyzna bierze co popadnie, bez przesady. Odmówiłem. No i zaczęliśmy przez chwilę jakoś tam w miarę, powiedzmy, normalnie rozmawiać. I nie wiem, jak do tego doszło, bo tego już nie pamiętam do końca, ale jakoś zszedł temat na pornografię. I ona mi wtedy powiedziała, że ona nie mieszka ze swoją mamą, tylko ona mieszka z ojcem swoim i z nową partnerką swojego ojca, bo rodzice się rozeszli. No i coś zszedł właśnie temat na pornografię. I ona mówi, że w sumie to wszyscy oglądają pornografię, nawet jej ojciec, bo ona też go nakryła. Ja mówię, tak? Serio? Ona mówi, no tak, nakryłam go na Roxie. Ja mówię, jak na Roxie? No Roxa taka strona jest z pornorami, nie wiesz? A mówię do niej, nie no, żartujesz sobie. No dlaczego? Wiesz, czym jest Roxa, kurwa? Ona mówi, no strona z pornosami, wiem. Mówię, no nie. Roxa to jest taki kurwa burdel internetowy, gdzie się umawiasz z laskami. Ona mnie patrzy, mówi, co ty pierdolisz? Wziąłem swój telefon, odpaliłem jej Roxę, dałem jej do dłoni, mówię, patrz. Jej mina była niesamowita, ona była w ciężkim szoku, ona nie dowierzała w to, co widzi i mówi coś na zasadzie, nie.
Nie no, mój tata taki nie jest. I ja tak na nią patrzę i mówię, chciałem ją pocieszyć wtedy i mówię, znaczy wiesz, no może go po prostu podnieca, że mógłby skorzystać i sobie wali konia do tego, bo ma taką fantazję, ale no nie wiem, nie? Jakby po prostu uświadamiam cię, czym jest Roxa. Potwierdziła, że mogę mieć rację, że może faktycznie go to kręci i tyle. Oczywiście loda odmówiłem, powiedziałem jej tylko, że może mnie odwieźć do mieszkania. Ona na mnie spojrzała i mówi, ale serio? Jakby chcesz, żeby cię odwieźć? A gdzie mieszkasz? Mówię, nie no, żartuję sobie, bo ja mieszkam w Poniatowej. I ona chciała mnie autentycznie do tej Poniatowej odwozić, ale było mi głupio, potem nie chciałem, żeby wiedziała, gdzie mieszkam. I podziękowałem i wsiadłem w busa. No. Jest to moja najlepsza historia z Tindera, jaką w życiu miałem. Najlepsza właśnie dlatego, że w nią się kurwa nie da uwierzyć. I jakby to, co tam się wydarzyło, jest tak popierdolone, że daj spokój, nie? Jakby która dziewczyna po początku nawet tej rozmowy między nami dalej byłaby zainteresowana jakąś rozmową i kurwa przeprowadzeniem spotkania. A to, że ona jeszcze chciała to spotkanie lodem skończyć, to jest kurwa niebywałe wręcz. To jest niebywałe i ja sobie zdaję sprawę, że ciężko w to uwierzyć. Ale no z ręką na sercu tak było, nie?